Cześć, z tej strony Kushi. Na wstępie chciałem was przeprosić za to, jak dzisiaj brzmi mój głos, ale jestem trochę przeziębiony. Ale nie chciałem zwlekać z tą informacją, bo naprawdę dowiedziałem się czegoś bardzo ciekawego, jeśli chodzi o Pokémon Go i legendarne Pokémony. Otóż wczoraj na forum Reddit pojawił się nowy post, który zawiera link do francuskojęzycznego artykułu o tym, że rzekomo Niantic ma niedługo zaczynać testowanie właśnie we Francji nowego systemu współpracy z firmami. Wiemy, że tego typu system działa już z powodzeniem w Japonii, gdzie Niantic po prostu podpisał umowę z firmą McDonald's. Działa to w ten sposób, że praktycznie każda restauracja McDonald's w Japonii ma nieskończonego, permanentnego lura. dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. McDonald's oczywiście płaci Nianticowi za to, a dzięki temu ma więcej klientów, bo dzieci chcą łapać Pokemony w McDonaldach. I to nie jest żadna spekulacja, to jest sprawdzona informacja. Wiemy, że to już działa w Japonii od dłuższego czasu. Natomiast ten artykuł, który teraz się pojawił, nie mogę na sto procent powiedzieć, że jest potwierdzony. Natomiast post jest już tutaj na Reddicie od wczoraj i póki co nikt go nie obalił. Większość użytkowników uważa go za wiarygodny, a artykuł zalinkowany w tym poście mówi właśnie o tym, że Niantic będzie chciał kooperować z firmami Francji. W jaki sposób? Otóż będą sprzedawać za trzy tysiące euro możliwość uzyskania Pokestopu oraz gymu w swojej restauracji, nie wiem, biurze podróży, czymkolwiek, po prostu jeśli masz jakiś biznes i chcesz, żeby ludzie tam przychodzili, będziesz mógł wydać trzy tysiące euro. Dzięki temu będzie tam Pokestop i gym. To by jeszcze nie była taka łamiąca wiadomość, to by jeszcze nie było takie fenomenalnie ciekawe, ale dalej w tym artykule są wypisane wszystkie korzyści, jakie otrzyma biznesmen za współpracę z Nianticiem. I oprócz tego, że twój Pokestop i twój gym będą miały logo twojej firmy, jest tam jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz. Jak możemy wyczytać w artykule, pełna współpraca z Nianticiem, czyli ta właśnie współpraca za cenę trzech tysięcy euro, będzie również zawierać event, czyli wydarzenie związane z otwarciem tego nowego Pokestopu oraz gymu. To wydarzenie będzie poprzedzone czternastoma dniami kampanii marketingowej i kiedy nadejdzie już ten moment, w tym miejscu będzie można jednorazowo zdobyć niedostępnego nigdzie indziej Pokemona. Przetłumaczyłem sobie tutaj ten fragment artykułu, bo byłem ciekaw, czy naprawdę chodzi rzeczywiście o legendarne Pokemony. Chciałem to dla was potwierdzić, ale tak czy siak ten fragment oznacza Pokémon nigdy nie widziany wcześniej w grze. Także jeśli ten artykuł potwierdzi się, to mamy w tym momencie ujawnione, że na pewno będą to Pokémony niewidziane nigdy wcześniej w grze, czyli albo Ditto, albo któryś z Pokémonów legendarnych, albo Pokémony z drugiej generacji. W tym artykule padają jeszcze określenia rare, czyli bardzo rzadki, albo exceptionnel, czyli jakiś powiedzmy no wyjątkowy. Także myślę, że można się spodziewać, że raczej będą to po prostu Pokémony legendarne. Dodatkowo ktoś tutaj w tym temacie na Reddicie przetłumaczył, że Ditto nie będzie dostępny w tych eventach, Ditto będzie dostępny tylko jako easter egg, ale nie wiemy kiedy, w jakiejś nieokreślonej przyszłości. Także na ten moment wszystko wskazuje na to, że po prostu Niantic będzie testował we Francji system w którym firmy płacą Nianticowi grube pieniądze i w zamian za to jednorazowo w tej firmie będzie odbywał się event, w którym będzie można zdobyć legendarnego Pokemona. Co o tym sądzić? No cóż, po prostu można powiedzieć, że Niantic się sprzedał za takie pieniądze. Nie wiem, ile firm będzie chętnych na to, podejrzewam, że w samej Francji pewnie z tysiąc firm, tysiąc razy trzy tysiące to jest jakieś trzy miliony euro, czyli już dwanaście milionów złotych zarobku dla Nianticu. A pamiętajcie, że to jest tylko sama Francja. Jeśli ten system wejdzie na całym świecie, to myślę, że można się spodziewać, że zarobki Nianticu polecą tak w kosmos. To będą po prostu setki, setki milionów złotych. Także szczerze mówiąc, nie spodziewałem się takiego sposobu rozwiązania problemu legendarnych Pokemonów przez Niantic, ale jeśli to jest, jeśli to okaże się prawdziwe, to po prostu myślę, że można im bić brawo, bo takiego skoku na kasę jeszcze nie było. Naprawdę. Tyle milionów dolarów zarobić na tym wszystkim. O ile to się oczywiście uda, o ile oczywiście gracze nie będą protestować, o ile nie będzie jakichś problemów prawnych, żeby organizować tego typu rzeczy. No nic, poczekamy, zobaczymy. Mam nadzieję, że w najbliższych dniach ukaże się albo jakieś potwierdzenie tego artykułu, albo jakieś zdementowanie tego artykułu, jeżeli jest nieprawdziwy. Czekamy teraz na oficjalny komunikat Nianticu po angielsku. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o takim rozwiązaniu, żeby za trzy tysiące euro dowolna firma mogła sobie organizować event z legendarnym Pokemonem do zdobycia. Pamiętajcie, żeby dać koniecznie łapkę w górę pod tym filmikiem i subskrybować mój kanał. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.